Szanowni Państwo, cała Europa zmaga się z kryzysem energetycznym, kryzysem gospodarczym i kryzysem bezpieczeństwa. Wszystkie te kryzysy mają jedno źródło, mają wspólny mianownik. To jest agresja rosyjska na Ukrainę i wiążąca się z tym cała fala podwyżek w całej Europie na wszystkie źródła energii. Na gaz, na energię elektryczną, energię cieplną. Dziś chcemy przedstawić Państwu szczególne rozwiązania dotyczące tego, co w każdym gospodarstwie domowym, bez wyjątku w każdym gospodarstwie domowym jest niezbędne, jest potrzebne, czyli rozwiązania dotyczące energii elektrycznej. Najważniejszym zadaniem rządu dzisiaj jest ochrona Polaków przed konsekwencjami tej wojny, przed skutkami, które rozlewają się po całej Europie. To, co do tej pory już zrobiliśmy, wypłata różnych dodatków, zmniejszanie zakresu wzrostu kosztów w różnych obszarach, w różnych sektorach, to jedna dziedzina naszych działań. A druga wiąże się z ograniczeniami tych skutków możliwie do, możliwie maksymalnie. Nawet przedstawię za chwilę ograniczeniami do zera dla bardzo wielu polskich rodzin skutków wzrostów cen energii elektrycznej na rynkach światowych. W chwili próby rząd nie załamuje rąk, tylko po prostu działamy. Mierzymy się z tą rzeczywistością i zaczynamy także od siebie, o tym też kilka zdań powiem w dalszej części, od spraw, które wiążą się z oszczędnościami w administracji publicznej. Dziękuję bardzo wszystkim Polakom, wszystkim ekspertom, którzy w ostatnich kilku tygodniach na wielu rozmowach z nami wskazywali nam w tych niezwykle ciężkich okolicznościach najlepsze możliwe rozwiązania. Dobrze wiem, że niepewność jutra towarzyszy bardzo wielu polskim rodzinom. Dlatego działamy w dwóch podstawowych obszarach. Pierwszy to ochrona rodzin, ochrona obywateli, ochrona wszystkich Polaków. A drugi ochrona i wsparcie dla firm, dla przedsiębiorców. Przedstawiamy dzisiaj w związku z tym tarczę solidarnościową. Tarczę, która ma pomóc przejść przez ten bardzo trudny okres, oby jak najkrótszy, ale musimy założyć mm, trudne scenariusze i one są tutaj wkomponowane. Ta tarcza ma chronić Polaków przed gwałtownymi, trzy-czterokrotnymi wzrostami cen. Z takimi cenami, z takimi wzrostami cen mamy do czynienia już dzisiaj. Niektóre propozycje na to wskazują i z takimi wzrostami cen mierzą się również dzisiaj obywatele we wszystkich innych państwach Unii Europejskiej. To plan zarówno dla polskich rodzin, jak i przedsiębiorców. Będziemy promować oszczędzanie energii, o tym też za chwilkę powiem.
Zanim zatem zacznę o tarczy solidarnościowej, powiem o tym, że rząd zaczyna od siebie. Po pierwsze, poprosiłem ministra aktywów państwowych, pana premiera Sasina, aby e, ograniczył, aby wyeliminował ekstra premie, bonusy w spółkach Skarbu Państwa dla zarządów. To zadanie będzie musiało być wykonane przez Ministerstwo Aktywów Państwowych. Będę czuwał nad tym, aby było we właściwy sposób wykonywane. Również w wielu firmach pojawiają się nadmiarowe zyski. Ta ekstraordynaryjna sytuacja, ta nadzwyczajna sytuacja tworzy możliwość wygenerowania nadzwyczajnych zysków. Mówiłem o tym już od kilku miesięcy na spotkaniach Rady Europejskiej, na spotkaniach z różnymi premierami. I wzywamy Komisję Europejską do działań w tym zakresie, ale jednocześnie nie czekamy na to, aż się tam uda wypracować ostateczną decyzję. Tylko sami również będziemy proponować w tym sektorze energetycznym przede wszystkim odpowiednie regulacje, które będą służyły również zmniejszeniu kosztów budżetowych dla zmniejszeniu kosztów budżetowych, które będą potrzebne do pokrycia tych działań, tych instrumentów, tych rozwiązań, które za chwilę Państwu przedstawimy. Dzisiaj Europa przyznaje nam słuszność w odniesieniu do najbardziej strategicznych założeń, wyzwań, obszarów. Gaz, energia elektryczna, to wszystko podlega gigantycznym napięciom, presji, huśtawce cenowej ze względu na wojnę na Ukrainie i uzależnienie Europy, w szczególności Niemiec, od Rosji. Przestrzegaliśmy przed tym, mówiliśmy, że to wielki błąd. Dzisiaj sami Niemcy przyznają nam rację. Ale nam bardziej niż o rację chodzi o rację stanu. A racją stanu w Polsce jest pomóc obywatelom przejść przez ten bardzo trudny czas. Przez ten czas, który, gdybyśmy nie działali, oznaczałby wzrost cen energii już od stycznia przyszłego roku trzykrotny, a czasami nawet czterokrotny. Polacy ponoszą dzisiaj koszty błędnej polityki energetycznej, klimatycznej Unii Europejskiej i koszty wojny na Ukrainie. Polski rząd stara się pomóc Polakom w tych dramatycznych okolicznościach. Szanowni Państwo, przechodzę teraz do kolejnych konkretnych rozwiązań tarczy solidarnościowej. Zacznę od gospodarstw domowych. Tutaj najważniejsze są trzy punkty. Pierwszy to brak wzrostu kosztów energii elektrycznej od stycznia. Tak, jeszcze raz powtórzę, wiem, że jest oczywiście bardzo wysoka inflacja, ale właśnie chcemy ją dusić. Chcemy też wpływać na oczekiwania inflacyjne. Więc dla wszystkich gospodarstw domowych, bez wyjątku dla każdego gospodarstwa domowego, dajemy gwarantowaną cenę energii co najmniej do poziomu dwa tysiące kilowatogodzin rocznie. dwa tysiące kilowatogodzin rocznie. Szanowni Państwo, to jest w porównaniu do tego, co proponują spółki energetyczne, co dzieje się za naszą granicą, oszczędność miesięczna dla gospodarstwa domowego nawet do, na poziomie sto pięćdziesiąt złotych miesięcznie. Taka jest miesięczna oszczędność. Co najmniej taka, ponieważ zaraz powiem o kilku innych ro-, rodzajach gospodarstw domowych, którym, e, chcemy ulżyć trochę bardziej. I zacznę może od, e, gospodarstw domowych z osobami, mm, niepełnosprawnymi. Tam często zużycie prądu jest większe. Dlatego tutaj określamy ten pułap roczny na poziomie dwa tysiące sześćset kilowatogodzin, e, rocznie. Podobnie w przypadku rodzin trzy plus, czyli rodzin, które mają trójkę dzieci lub więcej. To są rodziny, które mają zazwyczaj kartę dużych rodzin. Tam także ze względu na większe zużycie energii ten limit, do którego nie będzie żadnej podwyżki cen energii, gdzie państwo polskie będzie gwarantowało tę cenę, wynosi dwa tysiące sześćset kilowatogodzin, e, rocznie. I również gospodarstwa rolnicze. Przecież tam, em, potrzeb-, potrzeby zapewnienia energii elektrycznej są dużo wyższe. E, zazwyczaj są wyższe. Zmierzyliśmy to, e, wszystko to jest zweryfikowane również danymi z GUS-u i tutaj także będą to dwa tysiące sześćset kilowatogodzin rocznie. W ten sposób jednocześnie też zachęcamy do oszczędności, do oszczędzania energii. Podkreślam, każde gospodarstwo domowe, również to, które zużywa dwa tysiące pięćset albo trzy tysiące, em, kilowatogodzin, e, rocznie, ono też będzie miało ogromną korzyść do dwóch tysięcy i też będzie miało skłonność do tego, aby trochę zaoszczędzić, bo tylko ta najwyższa nadwyżka będzie obciążona trochę wyższymi kosztami na przyszły rok. Ale jeszcze bardziej chcemy za-, zachęcić do oszczędzania w tym dramatycznym czasie, gdzie za naszą wschodnią granicą toczy się wojna i musimy ponosić konsekwencje tej koszmarnej polityki energetycznej, tych błędów niemiecko-rosyjskiej polityki gazowej. E, oszczędzając energię, budujemy odporność. Odporność kraju, odporność gospodarki, polskich przedsiębiorstw i zwiększamy korzyści dla polskich rodzin. Dlatego ograniczenie zużycia energii o dziesięć procent w przyszłym roku będzie wiązało się z dodatkowym rabatem, dodatkową obniżką o dziesięć procent całego rachunku za prąd, e, który będzie, e, skonsumowany, będzie wykorzystany w przyszłym roku. Czyli kolejna, druga duża zachęta oszczędnościowa. Wreszcie też dodatek energetyczny dla tych gospodarstw domowek, domowych, które ogrzewają się, e, właśnie energią elektryczną. Tam zużycie jest o wiele wyższe i tutaj punktowo będziemy kierowali dodatek energetyczny, tak jak wcześniej zrobiliśmy to w odniesieniu do peletu czy oleju opałowego, drewna opałowego bądź gazu L P G, czy oczywiście również węgla.
Tarcza solidarnościowa wiąże się także z pomocą dla firm. Chcemy, żeby firmy przetrwały ten bardzo trudny kryzys i tak jak pomogliśmy ten, po, po, ten wielki, potężny, poprzedni kryzys przetrwać, ochroniliśmy kilka milionów miejsc pracy, tak też działamy teraz. Bezpieczeństwo polskich rodzin, bezpieczeństwo miejsc pracy Polaków jest przecież bezpośrednio związane również z bezpieczeństwem przedsiębiorców, z, przez ich konkurencyjnością, z ich zdolnością do przetrwania, a zwłaszcza tych, którzy zużywają najwięcej energii. Dlatego dla energochłonnych przemysłów będziemy za chwilę, to powiem, mieli specjalną ofertę. Ale zacznę od oszczędności energii w obiektach administracji publicznej. Tutaj administracja rządowa, ale także administracja samorządowa będzie zobowiązana do zmniejszenia zużycia prądu o dziesięć procent już od najbliższego czasu. Nie od pierwszego stycznia, tylko chcemy, żeby to było od pierwszego października, ponieważ każda niezużyta megawatogodzina, kilowatogodzina i, i kilo, megawatogodzina, gigawatogodzina i terawatogodzina jest oszczędnością polskiej gospodarki, polskich rodzin. Zaczynamy także od siebie, jak najszybciej. Administracja publiczna, ale także administracja samorządowa. Każda instytucja będzie musiała ograniczyć konsumpcję energii. Energooszczędne oświetlenie zewnętrzne, oświetlenie uli- uliczne to nasz kolejny duży krok, rozwiązanie, które wypracowaliśmy razem z wieloma samorządami i które będzie służyło Polakom i oszczędności energii. Otóż to oświetlenie uliczne, oświetlenie zewnętrzne chcemy, aby było zmodernizowane w taki sposób, aby po prostu zużywało mniej energii. Dzisiaj mamy, wiemy doskonale, że są żarówki energooszczędne, dające tyle samo światła, a, a zużywające dużo mniej prądu. I w całej Polsce rozpoczniemy taki program, przygotujemy odpowiednie wsparcie dla samorządów, aby jak najszybciej, jeszcze tej zimy, przystąpić do realizacji tego programu, który pewnie potrwa kilka kwartałów. Wreszcie, mówiąc o oszczędnościach w obszarze e, przedsiębiorstw i sfery publicznej, muszę powiedzieć także o przedsiębiorstwach energochłonnych. To przedsiębiorstwa, które są bardzo ważne w łańcuchu dostaw. I w tym przypadku, w tym obszarze także zaoferujemy specjalny schemat wsparcia. Przeznaczymy na to dodatkowo około pięciu do sześciu miliardów złotych co najmniej, aby kilkaset przedsiębiorstw najbardziej energochłonnych wesprzeć w taki sposób.
Wielu przedsiębiorców pyta nas o możliwość bezpośredniego podłączenia źródła odnawialnego do sieci. Zapewnimy taką możliwość od przyszłego roku, choć pamiętajmy, że te przedsiębiorstwa przecież będą chciały mieć zapewnione dostawy prądu w sytuacji, gdy wiatr nie będzie wiał bądź słońce nie będzie świeciło, więc e, musimy tutaj brać pod uwagę również potrzeby, potrzeby polskich sieci elektroenergetycznych. Pakiet oszczędności w spółkach Skarbu Państwa i w jednostkach samorządu terytorialnego. Tutaj wspominałem o tym, że um, premie, te ekstra premie nie będą mogły być wypłacane i wprowadzimy również odpowiednie regulacje. Szanowni Państwo, podstawową cechą tego pakietu, który pokazujemy, jest solidarność. Tak jak wcześniej pokazaliśmy z panią minister Maląg płacę minimalną, która od nowego roku będzie ponad dwukrotnie wyższa netto, ponad dwukrotnie i to grubo ponad dwukrotnie niż w dwa tysiące piętnastym roku. Porównajmy sobie przyrost inflacji w tych latach, nawet składany do końca przyszłego roku, nawet do końca przyszłego roku i porównajmy wzrost płacy minimalnej dla tych, którzy są najbardziej wrażliwą częścią naszej, e, naszego społeczeństwa. I pokazaliśmy, że owocami wzrostu trzeba się dzielić. Potraf-, pokazaliśmy, że dzielimy się ze społeczeństwem wszystkim tym, co uda się wypracować całej polskiej gospodarce, że obniżamy podatki, że mówimy precz z płacą pięć złotych na godzinę, jak było w czasach rządów Platformy Obywatelskiej, że nie możemy być państwem, krajem taniej siły roboczej, jak to było w czasach rządów P O P S L. To nie jest nasza polityka, to nie jest nasza strategia. Szanowni Państwo, zaangażowaliśmy w sprawę walki z kryzysem, jak widzicie, całe państwo, całe polskie państwo, całą administrację publiczną. Współpracujemy z samorządami, blisko współpracujemy z samorządami. Nie siedzimy z założonymi rękami, nie chowamy głowy w piasek, nie udajemy, że nie ma problemu, że jesteśmy odporni na te problemy, jak mówił główny doradca byłego premiera z Platformy Obywatelskiej, chwaląc się, że są odporni na dramatyczne wezwania przedsiębiorców. To nie jest nasze podejście. Z otwartą przyłbicą staramy się pomóc wszystkim tym, którzy tej pomocy potrzebują. Jest trudno, jest bardzo ciężko, jest kryzys. On nie zniknie jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, ale robimy wszystko i będziemy robić wszystko, aby wesprzeć polską gospodarkę, polskich przedsiębiorców i przede wszystkim polskie rodziny.
Bardzo dziękuję, panie premierze. O zabranie głosu proszę ministra rozwoju i technologii, pana Waldemara Budę.
Szanowni Państwo, panie premierze, uszczegółowiając te propozycje w zakresie przedsiębiorców, chciałbym wskazać, że ten pakiet dla przedsiębiorstw energochłonnych, on jest niezwykle istotny z punktu widzenia łańcuchów dostaw.
Wiele surowców, produktów, które są wytwarzane w tych przedsiębiorstwach, stanowią element, komponent całej gospodarki. Są dostarczane do różnych produktów. Zatrzymanie takiego zakładu produkującego chociażby elementy z tworzyw sztucznych, chociażby ze stali. Przeżywaliśmy sytuacje, w których już podczas pandemii COVID dziewiętnaście brakowało elementów i ostatecznie brakowało końcowych produktów. Nie możemy doprowadzić do sytuacji, w której jeden element wytwarzany w Polsce zablokuje produkcję innych małych przedsiębiorstw. Jeszcze w tym roku do wydania będzie około pięciu miliardów na rzecz tych przedsiębiorców, a pośrednikiem w, w, w tym programie będzie Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska. To będą przedsiębiorstwa jak huty, to będą przedsiębiorstwa jak producenci stali, to będą producenci ceramiki, to będą producenci szkła, to będą również producenci azotów, co bardzo ważne i ostatnia sytuacja pokazała, że produkcja azotów wiąże się również z innymi elementami, które wpływają nawet na rynek spożywczy. Więc żeby zachować te łańcuchy dostaw, wspieramy tych, którzy po pierwsze zatrudniają prawie pięćset tysięcy osób, ale też dostarczają komponenty do całej gospodarki i kooperują z, z wieloma przedsiębiorstwami, również tymi małymi i średnimi. Jeszcze w tym roku ten program będzie uruchomiony, będzie wymagał notyfikacji Komisji Europejskiej, ale tutaj jesteśmy przekonani, że bardzo szybko w tym zakresie będzie porozumienie i akceptacja ze strony Unii Europejskiej.
Bardzo dziękuję, panie ministrze. O zabranie głosu proszę minister klimatu i środowiska, panią Annę Moskwę.
Szanowni Państwo, w zakresie rynku energii, gazu, polityki energetycznej wydłużamy obniżkę V A T u i akcyzy na energię, na ciepło, na gaz. Do końca października można składać wnioski na dodatek osłonowy, jednocześnie do końca listopada na dodatki energetyczne, ciepłownicze, na wszystkie inne źródła ogrzewania. Dzisiaj wychodzimy z kolejnym rozwiązaniem, z tym rozwiązaniem wspierającym gospodarstwa domowe dwa tysiące kilowatogodzin. Kilka zdań na temat tego, jak to będzie praktycznie funkcjonowało. Po stronie tej propozycji gospodarstwo domowe nie ma żadnych obowiązków biurokratycznych, nie składa żadnych dokumentów. To dostawca energii będzie na podstawie rachunków oceniał ten poziom zużycia i automatycznie ta cena będzie obniżona. Jeżeli chodzi o rolników, to obniżenie będzie na podstawie jednego prostego dokumentu, zaświadczeniu z Urzędu Skarbowego, które będzie dokumentowało zapłacenie podatku rolnego. Jeżeli chodzi o duże rodziny, Karta dużej rodziny i osoby z niepełnosprawnością, też jeden dokument potwierdzający niepełnosprawność, żadnych innych wymogów i dokumentacji. Jednocześnie na poziomie krajowym, poza rozwiązaniami dla indywidualnych gospodarstw domowych, pracujemy nad rozwiązaniami, które by zmieniały system taryfowania i obniżały do najniższych możliwych poziomów ceny energii. Już w konsultacjach wypracowane wspólnie z ekspertami, ale też bardzo dobrze oceniane przez rynek i przez ekspertów rozwiązanie, rozporządzenie, które wprowadza obniżenie cen na rynku bilansującym. To jest ten rynek, który jest takim buforem bezpieczeństwa dla, dla przedsiębiorstw energetycznych, które dostarczają energię. Ten rynek jest prowadzony przez polskie sieci energetyczne i tam przedsiębiorstwa energetyczne mogą nabywać te moce, te ilości energii, które są im niezbędne do funkcjonowania poza tym rynkiem komercyjnym, poza rynkiem hurtowym. To rozwiązanie już z automatu pozwoli nam na obniżenie taryfy dla wszystkich odbiorców, zarówno dla gospodarstw domowych, jak i dla przedsiębiorców. Jednocześnie w Unii Europejskiej toczy się dyskusja na temat rozwiązań systemowych, które przyczyniłyby się do obniżenia cen energii. Jak Państwo wiecie, rynek energetyczny to jest wspólny rynek europejski, funkcjonują na nim wszystkie państwa europejskie, niedawno też Unia, niedawno też Ukraina dołączyła do tego rynku. Ten rynek jest rynkiem wzajemnie się bilansującym. Część z tych rozwiązań wymaga uzgodnienia na poziomie europejskim, wymaga zmiany rozporządzeń i dyrektyw europejskich. Zaproponowaliśmy bardzo dobre, uniwersalne rozwiązanie, które będzie funkcjonowało na wszystkich rynkach bez względu na miks energetyczny. To rozwiązanie, mówiąc w uproszczeniu, polega na określaniu ceny energii jak najbardziej zbliżonej do ceny wytworzenia. Czyli nie poprzez rynek, nie poprzez to najdroższe źródło, w wielu państwach jest to gaz, tylko poprzez de facto taką praktyczną cenę produkcji. Czyli za tyle, za ile energia z danego źródła jest wyprodukowana, za tyle ona by była oferowana na rynku i wspierająco te ewentualne różnice w zyskach bilansowałyby tą cenę, tak żeby bez względu na źródło ona była w cenie dostępnej, przyjaznej i akceptowalnej dla odbiorcy i tu dla wszystkich odbiorców. Czyli mówimy o wszystkich użytkownikach energii, przedsiębiorstwa, gospodarstwa domowe, instytucje użyteczności publicznej, wszyscy, którzy używają energii. Pracujemy nad tym rozwiązaniem, pracujemy tak, żeby przekonać państwa Unii Europejskiej do tego rozwiązania. Ono automatycznie pozwoliłoby wszędzie obniżyć ceny energii. Już trzydziestego września kolejna Rada Unijna. W tym momencie trwa też grupa robocza w tym temacie. Zrobimy wszystko, żeby to rozwiązanie wprowadzić na poziomie unijnym.
Jeżeli nie uda się, wtedy na poziomie krajowym będziemy wprowadzali takie rozwiązania, które bez naruszania prawa unijnego pozwolą nam ten rynek określania cen energii zreformować. Na czym polega różnica w naszym podejściu do oszczędzania w stosunku do tego podejścia europejskiego? Jak Państwo słyszeli na ostatniej Radzie, byliśmy przeciwni tym obowiązkowym redukcjom zużycia prądu. Dlaczego? Po pierwsze, uważamy, że takie decyzje, które wpływają na miks energetyczny, które wpływają na politykę energetyczną, to są decyzje suwerenne, niezależne państw. Jeżeli w jakikolwiek sposób podejmujemy te decyzje wspólne w Unii Europejskiej, powinniśmy je podejmować jednomyślnie, a nie na zasadzie większościowego głosowania. To są zbyt ważne tematy, zbyt za bardzo dotykające obywateli, indywidualnych gospodarstw domowych, ale też i całej gospodarki, by większość państw mogła decydować o tym, jak ten rynek będzie się kształtował w całej Unii Europejskiej. I to ta druga różnica w naszym podejściu, jak Państwo widzą, my preferujemy efekty zachęty. To rozwiązanie dwa tysiące kilowatogodzin jest rozwiązaniem, które nagradza tych, którzy oszczędzają. Nie zmusza do przymusowych oszczędności, nie nakłada. Oczywiście nakładamy te oszczędności na siebie. Te dziesięć procent rozpoczynamy od siebie, dziesięć procent oszczędności w administracji publicznej. Obywateli zachęcamy i przekazujemy dodatkowe środki dla tych, którzy takie oszczędności wykażą.
Bardzo dziękuję, pani minister. O zabranie głosu proszę minister rodziny i polityki społecznej panią Marlenę Maląg.
Szanowni Państwo, przyszło nam żyć w wyjątkowych czasach. Zmagamy się przede wszystkim ze skutkami szantażu energetycznego wywołaną przez putinowską Rosję. Naszą wizytówką jako rządu Prawa i Sprawiedliwości jest przede wszystkim solidarność, solidarność z polskimi rodzinami. I my w sposób zdecydowany, zdeterminowany polskie rodziny, pracowników, pracodawców otaczamy wsparciem. Pozwolę sobie przypomnieć, że szliśmy do wyborów z takim hasłem: budujemy Polskę szczęśliwych rodzin, żeby ten czas dla polskich rodzin był coraz lepszy. I kiedy podsumujemy to, nawet w tym bardzo trudnym czasie roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, ta sytuacja polskich rodzin się zmienia. Oczywiście zmienia się na korzyść. To programy, które zostały wprowadzone dla rodzin z małymi dziećmi, ale także programy dla seniorów w ramach solidarności międzypokoleniowej. W tym roku wprowadziliśmy rodzinny kapitał opiekuńczy. Właśnie zarządzając umiejętnie budżetem, wprowadzając takie rozwiązania i wychodząc naprzeciw. Szanowni Państwo, sto dwadzieścia miliardów złotych rocznie trafia dla polskich rodzin dodatkowego wsparcia.
Ale cały czas sytuacja przez nas jest monitorowana i skutki pandemii, o tym co pan premier powiedział, ratowanie miejsc pracy. Polacy muszą mieć poczucie bezpieczeństwa. Dzisiaj to bezpieczeństwo jest odmieniane przez wszystkie przypadki. Bezpieczeństwo granic, bezpieczeństwo życia to jest tak naprawdę najważniejsze dla każdego z nas, abyśmy mieli poczucie bezpieczeństwa. I my to poczucie bezpieczeństwa stwarzamy Polakom przez wprowadzanie konkretnych rozwiązań. Początek roku, wprowadzenie tarczy antyinflacyjnej, o czym już pani minister powiedziała, dodatki osłonowe. Polacy nie zostali pozostawieni sami sobie. To obniżenie stawek V A T, to kiedy opozycja mówiła, eksperci, liberalni eksperci opowiadali, że należy stawki V A T-u podnosić do maksymalnych stawek, takie jak, na jakie pozwala Unia Europejska, polski rząd, rząd pana premiera Mateusza Morawieckiego zdecydowanie powiedział nie. My podejmujemy takie działania, które są, wspierają przede wszystkim polskie rodziny, bo polska rodzina to również przedsiębiorcy, pracownicy. Te działania już zostały wprowadzone. Kolejne działania w postaci dopłat do węgla, dopłat do paliw, którymi Polacy się opalają, to również jest realizowane. I kolejna dzisiejsza odsłona, kolejne wsparcie, aby przede wszystkim rodziny jak najmniej odczuwały te negatywne skutki, ale także osoby potrzebujące wyjątkowego wsparcia, osoby z niepełnosprawnościami. Nie będę przytaczała już tych liczb, które pokazują, że wsparcie dla osób z niepełnosprawnościami jest dla nas bardzo ważne, że ten budżet został podwojony, ale w tej sytuacji również właśnie zużycie do dwa tysiące sześćset kilowatogodzin dla tych rodzin, gdzie jest osoba niepełnosprawna, to jest konkretne wsparcie. Także rodziny duże. Pamiętajmy także Państwo, że wprowadziliśmy rozwiązania w polityce podatkowej adresowane dla dużych rodzin. To ulgi, ale to także kwota wolna od podatku trzydziestotysięczna, która zmienia sytuację, realnie zmienia sytuację polskich rodzin. Czternasta emerytura. Właściwie można powiedzieć, że kończymy wypłacanie tego świadczenia. Mierzymy się z tym, jak opozycja mówi, że to świadczenie powinno być zawieszone, nie powinno być wypłacane. Nie, ono musi być wypłacane. Ono dlatego ma próg dochodowy, aby wesprzeć te osoby, aby pomoc była dedykowana dla tych osób, które tego wsparcia potrzebują. Kończymy wypłaty, na to znalazły się pieniądze. My nie mówimy też przy minimalnym wynagrodzeniu. Ja przypomnę sytuację bodajże z dwa tysiące trzynastego roku, kiedy Donald Tusk mówił, kiedy sytuacja spowolnienia gospodarczego miała miejsce, mówił, że no zastanawiamy się, raczej obniżać minimalnego wynagrodzenia nie będziemy, no ale podwyższać to absolutnie nie. My podjęliśmy konkretne, zdecydowane działania. Minimalne wynagrodzenie, tak jak, jak pan premier powiedział, od pierwszego stycznia trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt złotych, trzy tysiące sześćset Złotych od lipca przyszłego roku. I szanowni państwo, te działania są rozważne, monitorowane. Monitorowana jest też sytuacja przede wszystkim firm. Sytuacja firm na końcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, jak dane pokazują, wypracowany zysk netto to ponad dwieście miliardów złotych, a więc ta sytuacja, nie, ta sytuacja jest przede wszystkim stabilna. I wszystkie rozwiązania, o których też dzisiaj mówił pan minister Buda, one też służą właśnie tym pracodawcom, tym firmom, które konkretne działania prowadzą w konkretnych branżach tych energochłonnych. Dlatego też, szanowni państwo, z tego raz obranego kursu, że rodzina jest dla nas najważniejsza. Rodzina dla rządu Prawa i Sprawiedliwości jest przede wszystkim, potrzebuje wsparcia i my to wsparcie będziemy realizować zarówno dla rodzin z małymi dziećmi, jak i dla seniorów, przede wszystkim budując Polskę nowoczesną, rozwijającą się intensywnie, troszcząc się o jej zrównoważony, dynamiczny rozwój i żeby ona była silna i aby w Europie Polska pokazała, że te racje, które przedstawiał pan premier Mateusz Morawiecki, pan prezes Jarosław Kaczyński od samego początku, były słuszne. Dzisiaj przyznają nam rację, ale po czasie. My wiemy, jaką drogą iść. Prawo i Sprawiedliwość tą drogą będzie podążało. Dziękuję bardzo.